Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj środa, uuu, trzeci, czwarty, czwarty dzień czerwca. I co mamy? Mamy dzisiaj taki zestaw, miksik taki zdrapeczek od Super Trzynastki za dwa złote z numerem siedemdziesiątym szóstym, przez Ekstra Pensję z numerem dwudziestym pierwszym, razy dziesięć kasa z numerem pierwszym. Starożytny skarb znów mnie kolektor namówił z numerem ósmym. Ostatnio miałem zwrocik, zobaczymy, bo tu niby główna wygrana jeszcze jest, także ciekawa sprawa. Do tego krzyżówka oczywiście X X L z numerem piątym, w bonusie balkon i ekstra linię z numerem dwudziestym drugim. Także wkład czterdzieści dwa złote. Jeszcze wysłałem ten, co to wysłałem? Multi, multi, no siódemkę. Dzisiaj jest nie premiera, tylko promocja, no połowę większe wygrane na siódemce. Także wysłałem na dwa losowania z plusem, czyli dyszkę jeszcze wrzuciłem, ale to tam nie liczę tego. czterdzieści dwa złote. Zaczynamy wyścig milionów. O, panie. <clears throat> No, co tu się wydarzyło teraz? Dzieci pojechały na wycieczkę. Będą spłyn-, spływać jakimiś kajakami czy czymś tam, rzeką spływ w Kotlinie Kłodzkiej, także przyjadą dopiero wieczorem. Także luz blues, w niebie same dziury. Także o, sobie możemy drapać. No, trzynastka nie dała nic. I zobaczymy z numerem pierwszym. Kasa razy dziesięć. Kiedyś mi tu wpadało te mnożniki. Teraz niekoniecznie, ale no dawno już też nie drapałem, więc zobaczymy. dziewiętnaście nie ma. dwadzieścia dwa nie ma. dwadzieścia siedem również nie ma. dwadzieścia cztery to już pozamiatane w papuciach. dwanaście, osiemnaście, jedenaście, dwadzieścia osiem, siedemnaście i dwadzieścia dziewięć, czyli dupsko.
Ach, gdzie to było? Tu chyba gdzieś tak znowu N B, tak. Czyli kasa przerąbana. <clears throat> No to zobaczymy ekstra pensję z numerem dwudziestym pierwszym. Ostatnio miałem wymianę z Zdrapkowym Studiem, z Pawłem i z Karolinką. Wręczyłem im właśnie dwie ekstra pensje z numerem dwadzieścia jeden i były obydwie wygrane i ten sam kwotę po dziesięć złotych. Także dzisiaj mówię, a spróbuję, zobaczę trzecią. <laughs> czy, czy tu da wygrano ta trzecia? Jeden bardzo ciekawy. Aby zobaczyłem te dwadzieścia jeden, mówię, a muszę wziąć. Bo jestem ciekawy, czy te dwadzieścia jeden jest takie szczęśliwe, czy w tych ekstra pensjach. No może wiecie, o co chodzi, nie? dwadzieścia cztery, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści pięć, no, trzydzieści jeden, fajne oboczki, trzynaście, no piękne. Ekstra pensja oczywiście, trzydzieści trzy, następny wbił się w środek, czternaście, osiemnaście i dwa, czyli jednak, jednak nie. Już <clears throat> ja tylko mm, rozdaję wygrane. <laughs> Dobra. No to zobaczymy tę... Co zobaczymy? Skarb. Wczoraj dziesięć złotych zwrotu. Zobaczymy dzisiaj. Czy kolektor mi dobrze namówił? Znowu jest R. No i to już wiem, o co chodzi. Jak coś będzie, to wiadomo co już. Zawsze gdzieś zdrapię i to jest to. No. I co? Nic. Na razie nic. Łuk, łuk. I co? I nie ma tego łuku. Skrzynia, skrzynia. Ostatnio właśnie skrzynie mi dały wygrane, ale tu nie dały. No, czyli chyba nic z tego tu nie będzie. Mhm. W bonusie dyszka R S, czyli przerąbana. Nic tutaj nie dało. No to dzisiaj jest, idziemy na, na mistrza zerówek. Czy będą powrotne zera? Zaraz się przekonamy. Za chwileczkę, za momencik. I co mamy? Piłeczkę.
Ok. I co mamy? Krabek, krabek, krabek. A tu są same motyle. Kraby i inne żaby. Dobra, nie ma nic. I siedzonko. Siedzonko, tak zwany leżak. <clears throat> Jak ktoś woli leżeć, no to leżak. O. I mamy monetę. Czyli nie coś dałem, czy nic. Podkowa. Mhm. Była gdzieś tu. Podkowa. Słonecznie się zrobiło, ciepełko, fajnie, super. Tak już mogłoby zostać. Mamy tęczę. Hmm. Okej. Takiego czegoś jak e, sakwa to tu nie ma. Tego chyba też nie ma. Gwiazdy. Nie, jest na końcu. Serce. Gdzieś widziałem. Chyba u mnie w klatce piersiowej bodajże. Motylem jestem. No właśnie. Kurczę, rower, rower chyba nie ma takiego czegoś jak rower. Chyba nie ma. No nie ma. Balony gdzieś tam, o tu widziałem, ale to tam też. No to już się wszystko klaruje. Dzwonek i lody. Czyli jeszcze balony i siedzenko. Dzwonek i lody. No niestety będzie wielkie dupsko. Mhm. E C, czyli przerżnięte. Ale idziemy ostro. Ostatnia nadzieja, że nie będzie zera. Literka R. Na razie nic tu się nie utworzyło.
Hmm. No nie jest, nie jest dobrze, no nie jest dobrze. Wczoraj wszystkie wygrane, dzisiaj może być, że będą wszystkie przegrane. No i tak to wygląda, nie? Cały urok naszego Drapańska. Mamy ikra, pierwsze słowo. Lecimy na mistrza. P. To mamy P. I co dalej? No nic. Tu mamy P. I co dalej? Nic. <laughs> I tutaj mamy gdzieś P, czy nie mamy P? Raczej chyba nie mamy, bo nie widzę, chyba że ślepy, a może tak być. J, J, kurczę, J, to jest dopiero piękne J. Obsesja na tyle zdrapek, no to może tak być. J. Hmm. Kiepsko to wszystko wygląda. R tu jeszcze było, widzę. <clears throat> No. W, kurczę. Balkonu już nie będzie, chyba że sobie wyjdę na balkon, to będę miał balkon. W. I tak to jest. W, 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 W. Tu jest W, tramwaj. Tramwaj, drugie W. Jeszcze jedno poproszę. L. Mamy na balkonie, ale to już nic nie zmienia. L. Czy mam gdzieś tu L? Mamy L. Z było, było. L. Eliza, pierwsze słowo. Mhm, mhm, mhm. Mhm, mhm, mhm. No to teraz bym poprosił te właśnie F. No, no to nie da, to gdzie? No, a gdzie? Gdzie? W Holandii. S, czyli co? Takie kiepskie? Osa. Drugie. S, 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 S. I czy tu jest gdzieś jakieś, no jest, ale to nic nam nie da, no nie da, no nie da. No nie da. Szkoda. No jest dyszka super na balkonie. B. Jest dyszka. Jednak gdzieś się sypłem. Bo jest B B. Jak zwykle gdzieś musiałem przeoczyć, nie? Wiadomo. Tu jest razy jeden, więc tu mam dwa słowa, więc na pewno w trzeciej coś. Tramwaj, ikra. Mhm.
Hmm. Nie widzę. Kurde, no nie widzę. Jestem ślepy. Normalnie jestem ślepak. Wy już na pewno widzicie i lejecie ze mnie, nie? <laughs> Chyba że w drugiej. No ale co w drugiej? Jest osa. Osa. No tu nic więcej nie ma, kurde, no. Nie wiem. Normalnie jestem ślepy. U nie było. D nie było. Lejecie, nie? <laughs> A jest, jest, tu już widzę. Rama. Rama i kraj tramwaj. Ja pierniczę. <laughs> Jest. Dobre to jest. No dobra, jest. Honor uratowała znowu krzyżówka. <laughs> No dobra, jest. Na czterdzieści dwa złote dziesięć wygrane, także no. Szał normalnie, szał. Jest. Rzut. Rzut normalnie. Rzut na taśmę jest dycha. Dobra, dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje i łapki. Wchodźcie na Basia tu i tam kanał. Dajcie jej tam te subskrypcje. Widzę, że tam się stara, już tam wczoraj jakiegoś shorta wrzuciła sobie, jeszcze tam nagrała. Dzisiaj pojedzie chyba do gra, znowu jakiś odcineczek wrzuci, ale no to ją tam mobilizuje, jak dostaje te subskrypcje. Także wejdźcie, Basia tu i tam. Wiecie, o co chodzi, nie? Co macie robić. Dobra. Dziękuję, trzymajcie się, pozdrawiam, do następnego. Cześć.